Powiem wam, sytuacja dosłownie sprzed kilku minut, nie? Jadę sobie za kolej na długim odcinku, wiozę Polaków. Za mną, za mną tu siedli na fotelach, nie? No i słyszę, że ten ojciec ma problemy wychowawcze z tym synem, nie? Mówi, no zdejmij kurtkę, zdejmij kurtkę, on nie chce, to, to po złości, po, po dobroci. No i w końcu młody zdjął, a to jeszcze bluzę zdejmij, bo się ugotujesz, a ten młody w tym telefonie cały czas. No, historie straszne, a ja tu jadę i słucham tego, co tam się wyrabia, nie? Ojciec mówi, matce powiem, co się z tobą dzieje. <laughs> Śmieszne, bo przeważnie to się straszy ojcem, nie? A nie matką. Taki widocznie układ mieli. Dobra. I posłuchajcie to. Sprzątam autobus po nich i widzę, że narobili syfu. Polacy, kurde, za mną siedzący. Same śmieci. Zrobię zdjęcie, wrzucę wam zdjęcie, bo, bo zdążyłem zrobić fotę, nie? I mówię sobie, kurczę, tyle osób wiozłem. Normalnie ktoś tam zostawił butelkę w tej siateczce w fotelu przed, ale no oni zostawili na podłodze jakiś papierową torbę po, po jakimś tam Kingburgerze, kilka butelek, Energol. No dramat, nie? Mówię, no fajnie, Polacy ekstra wizytówkę zostawili, nie? Ale zobaczyłem na fotelu obok, że leży jakiś telefon. Schowałem go sobie do kieszeni, mówię, jeszcze poogarniam autobus, zrobiłem telefon na głośno, bo tam można było kliknąć. Tyle. I mówię, pewnie zaraz ktoś się zgłosi, albo będzie dzwonił, to będę słyszał, nie? No i patrzę, wraca ten ojciec z tym synem do mojego autobusu, nie? Ja wiem, i do mnie ten pan, no przepraszam, bo tutaj syn y, zostawił telefon. Ja wyciągam z kieszeni, mówię, ten? Tak, ten, dziękuję. A tak pokazuję, a to państwo ten syf zostawili? A wiedziałem, że to oni, no bo siedzieli za mną. Ten pan taki, to syn. I poszedł. <laughs> No co za sytuacja. A syn mówi, y, to tata, nie? I, i, i ja mówię, no nieładnie, nie? No i tata poszedł, a ten syn został. A ja mówię, no ja już te śmieci zebrałem, jeszcze przy nim te dwie tam Energola podniosłem i butelkę. Włożyłem do worka na śmieci, w którym zebrałem y, śmieci z całego autobusu. Wyjąłem ten worek, mówię, to proszę weź ten worek i wyrzuć tutaj do śmietnika. Masz tutaj zaraz kawałek dalej, nie? No, młody wziął i odniósł, nie? <laughs> Ale sytuacja, nie? Mówię wam, ale no to jest tak, jakby zapomnieli tego telefonu jak za karę, nie? I mogłem ich tutaj chwytać na gorącym uczynku, ale to to syn, to tata. Nie? Co to jest za w ogóle zachowanie, nie? No dobrze, ważne, że młody wziął worek i, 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 i go wyniósł. No mam nadzieję, że ciąg dalszy podróży minie im już bez większych przygód. Pozdrawiam was serdecznie. Tschüss!